Po jakie kości? A!
No żeby zrobić ci zupę. Zbierę młotek i idę.
Mm.
Ty nie topesz siedzi se tu.
Fajna, podoba mi się ta laska. A ty miałeś pokazać inne laski. Robiłeś inne laski, czy nie?
Nie robiłem żadnych na razie.
Fajna laska, podoba mi się.
Bo moja.
Fajną masz laskę.
Dzienna.
Dobra, ja się podle- podleczę trochę psychicznie. Z czego się robi, z czego się robi ten igłę i nici?
Guana. Z ośm kilka, jedno drewno i jeszcze dwa zęby.
Mhm.
Dwa cich.
O, tu jest to większe stado. Ale coś mało sra to stado. Jak na takie małe stado to na takie duże stado mało srają. Takie bieganie między nimi masakra. Dobra, ile mam tych kup? dziesięć. No mało, ale ja potrzebowałam. Sześć. Dobra, jeszcze ze dwie kupy jakby się uzbierały, w sumie to by było fajnie. Tak chwilę między nimi pobiegam. Chociaż z dwie będą te. O, ideolo. Dobra. A już, już sobie idę, już sobie idę. Idź sobie. A! Już sobie idę, już sobie idę. Papa. Ale złośliwe są te bifalo.
Nie lubią cię.
No ty, ja im sprzątam gówna, a one takie ten. Weź i bądź miłym dla kogoś.
Może nie, nie lubią ta. Że ktoś nie lubi, jak ktoś.
Dobra, jeszcze od tych wezmę te kupy i będzie. Będzie. Zawsze.
Głodniałaś bardzo?
Nie, no już ja sobie zrobiłam już, wiesz, jedzenie, bo tak nie dbałeś o mnie, to sobie porobiłam.
Ile? Nie, że nie dbałem, nie miałem jak.
<laughs> No, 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 ale to nie dbałeś o mnie, no to sobie porobiłam, no.
Poruszyłem trawę.
Bo nie miałeś jak o mnie dbać, no to sobie musiałam sobie sama poradzić, no. W tym potwornym świecie.
No, każdy musi dbać generalnie o siebie. Każdy musi dbać o siebie.
<laughs> A widzisz.
Ja mam coś tam porobione, ale wiesz.
Widzisz, widzisz. Masz jakieś kupy?
No, zbieram coś, ale guano na razie.
Bardzo. Ja nie chcę guano, tylko wiesz, bo ja chciałam te farmy ci porobić, żebyś coś tam miał.
No wiem, się przydały. Cisz. Zbieram.
Przydałoby się coś na miodzie bardziej, szczerze mówiąc.
Kupa w miodzie. Pasuje ci taka opcja?
Mm. Kupa w miodzie. Miam ciu miam. Nie, muszę, wiesz co, muszę zrobić... Yy... No Jezu, nie pułapki na... Pułapki na motyle, powiedzmy. O, może być, może być to określenie.
Siatka na
Pułapka, łapka, no.
Siatka na motyle.
Siatka. O, siatka, nie łapka, tylko siatka.
Ła, siatka.
Nie tu. O. Dwie pajęczynki. O, cztery akurat będą. Odłożymy. Tego nie. Maria, przestań mi tak jęczyć, bo mnie to drażni.
To ja?
Nie, nie ty.
Już nie będę.
<laughs> Sorry.
No sorry, już nie będę.
Dobra. I dwie. Panie. Jeszcze. O kurde, co tu się dzieje?
W sumie jest wieczór, więc powinnam się obawiać królików, więc w sumie nie powinnam wychodzić z domu.
Jakie tutaj obliczenia masz?
No, ty, ja wiem wszystko. Ale w sumie mam jedną chatkę królików do postawienia. A! Dobra, spadać. Chciałam wam kolegę postawić na nogi. Dajcie mi spokój. Chciałam być dla was miła. Chciałam, żebyście mieli przyjaciela.
Co?
No co no, chciałam, żeby mieli przyjaciela, nie? Postawiłam mu im kolegę.
Dobra, chcesz ten bulion z zupy? Boże, bulion z zupy, zagadam.
Bu- bulion z zupy, no właśnie tak się zastanawiam, co ty gadasz.
Tak. <laughs>
Bulion z zupy, czy chcę bulion z zupy? Chcę bulion z zupy? Nie chcę, nie chcę bulionu z zupy.
Mięsny bulion. Tak.
Na razie, na razie, na razie nie chcę nic.
Daje sto pięćdziesiąt głodu. Jest kozak.
Na razie, na razie mi dać chwilę.
Tylko jeszcze sobie zostawię ładnie.
Ja w ogóle w życiu chcę.
Nie, cebula.
Już wiem. Chcę rozłożyć ognisko, żeby nie umrzeć.
Papryka jeszcze urosła.
Co ci wyrosło?
Fajnie. Papryka jeszcze urosła mi.
No wiem. Trzeba, trzeba tam, wiesz, za, zabezpieczyć.
Aha, nie mogę ogarnąć. Wszystko jest gicie. Och, jest. Bon bulion.
Mm.
Do lodówki kładę. Trzeba lodówkę taką na gotowe dania zrobić. Dla ciebie. On daje y, trzydzieści dwa zdrowia, sto pięćdziesiąt głodu.
Mm. Nie, wilki.
O, psy.
Ty co tak szybko? Łow.
Wo, wo.
Łow. Czekaj, czy ja mam kask? Mam kask. To broń. The beasts are approaching. Sad. <laughs>
Spokojnie, to tylko psy. <laughs> Pom, pomóż.
Ja wiem. A, nie ten guzik. Tylko wiesz, ja mam trzydzieści dziewięć życia.
Ja mam sto trzydzieści dwa.
Ty wiesz, ja po prostu mam mało życia, dlatego stąd nie do końca jestem szczęśliwa tymi wilkami.
O. Jedyna zaleta Wigfridki pod tym względem jest taka, że jej życie rośnie w trakcie walki. Dobra. A teraz skup się, motylku. Motyl... Jak to była piosenka? Nie wiem, czy kojarzysz. Nie będziesz, motylku skrzydlaty, przelatywał z kwiatka na kwiatek. Nie będziesz, motylku skrzydlaty, przelatywał z kwiatka na kwiatek. I yy, robisz takie gesty, że łapiesz motylka i wyrywasz mu skrzydełkę. Nie będziesz, motylku skrzydlaty.
<laughs> Nie.
I uczyłam się tej piosenki na zuchach i harcerstwie.
O Boże święty.
<laughs> Nie będziesz, motylku skrzydlaty, przelatywał z kwiatka na kwiatek.
Jaka, jaka, jaka straszna piosenka.
<laughs> A gdzie jest moja laska? Magiczna laseczka, nie będę latywał.
Teraz będziesz też śpiewać czas.
<laughs> Nie. Będziesz. A to jest fajna piosenka, wpada w ucho.
No mi bardzo.
Szukam motylków.
Laty.
Nie wiem, czy skrzydlatych, takich latających. Bo kurde, nasze pszczoły się opierdzielają równo. Trzeba je zachęcić do działania. Bo więcej kwiatków, więcej roboty. A! Szybko! Zanim doleci.
Um.
Nie będziesz, motylku skrzydlaty, przelatywał z kwiatka na kwiatek. No.
A, chyba za daleko poszłam? Nie, jest okej. No i trzeba posadzić te... Nie no, po prostu trzeba je zachęcić, no i tyle. Do wychodzenia. Muszę splantować te... <laughs> Plant, plant. A, i jeden, jeden ten musimy postawić tutaj. Czemu ja nie mogę ich splantować? Ten jeden trzeba postawić tutaj przy pszczołach. Żeby, żeby pszczół nie, nam nie spaliło. If you know what I mean.
Jest. I do.
Yes, indeed. Cześć, cieczko. A, nie gryź mnie. Nie gryź mnie. Przecież ja ci nic nie zrobiłam.
<laughs> Ale zrobił.
A, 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 nie gryź mnie. Spadaj. Nie, no bo akurat trop był między tymi wszystkimi, wiesz, <laughs> Beefalo. A ja, wiesz, a ja tak wlazłam w niej i tak sobie, wiesz, tyruriru, tiruriru, nie? Tutaj, wiecie, nie przejmujcie się mną, ja tu tylko sobie pogmeram. No wiesz, bo ja cały czas tej owcy szukam, nie? Ale nie, jak, jak szukam kolefanta, to, to oczywiście yy, wypadnie mi pies. Ale jak, jak szukam, jak szukam, jak szukam y, owcy, to mi wypadnie kolefant, no. To jest, to jest po prostu norma i złośliwość rzeczy martwych. To jest w ogóle, to jest taki absurd, że...
Tak niestety już jest. <clears throat>
Ty, ale poprzednio jak ja grałam z Romkiem, to przecież co drugi raz to mi wypadał ten pies, co, co wilki przywołuje.
No tak, tak. Warg.
To jest w ogóle... I to, i to na samym początku gry przecież. A teraz już zobacz, pięćdziesiąty dzień prawie...
Trzeba mieć...
Ła.
To trzeba mieć szczęście.
To muszę jakąś inną broń użyć. To wiesz co, bo mi się w sumie broń skończyła, a ja tak biegnę trochę bardziej do obozu. A to...
Co mam ci broń zrobić?
Nie, nie o to chodzi, nie mam czym bić za bardzo.
Zrób sobie włócznie ze złota, mamy złota trochę.
Kolefanta. Nie przemyślałam tego. To nie o to chodzi, po prostu wiesz co, nie mam czym bić.
A nie będziesz motylku.
Uwaga, zaraz będę w obozie.
Ludzi. Mną się.
Nie, to jest kolefant, to wiesz, to, to się łatwo bije. Weź to ubij. To już końcówka.
Gdzie on jest?
Tutaj.
Czekaj, bo mam shadowa, mam shadowa.
Tutaj z boku czekam, żeby na spokojnie mięso móc podnieść.
Dawaj. W moją stronę chodź.
No, mówiłam, że to była kwestia, wiesz, końcówki, tylko kurde. Tylko wiesz, zanim ja bym go ubiła, kurde, tą latarką, to rok by zajął.
Ty bijesz co? dwanaście z latarki. dziesięć bijesz same latarki.
Tak! Co ty gadasz?
No.
No tak mi się, kurde, skończyła ta broń, ja tak ja pierdzielę, mówię, przecież do usranej śmierci go nie ubiję. Dobra, czy my mamy coś ważnego teraz do zrobienia? Chodź, ubijemy tego gęsio łosia i, i ten.
Dobrze, to czekaj, to nam zrobię coś fajnego, ok?
I...
Zrobię nam coś fajnego.
O Jezu.
Więc tak, to jest jak coś na deszcz. Gdzie ty jesteś?
Tu jestem.
Trzymaj to sobie, nie wiem. To jest na deszcz.
Czekaj, ja tylko tutaj to...
Tylko to zjedz wtedy, kiedy będzie bez kitu deszcz i będziesz... Yy, to, to nie musisz nosić parasola.
Dobra. Czekaj, ja sobie tylko wezmę ten. Gdzie jest ten Chester do gotowania? Nie chce mi się odpalać tego. Dobra. Jezus Maria, czemu ty wziąłeś te monster meaty na to?
Bo ja nie mogę jeść żerki, a ty już masz w środku, a tym monsterem, <laughs> Boże święty, potworowe mięso gnije bardzo, bardzo, bardzo wolno, szczególnie jak jest w lodówce. <laughs> Ty się tak wystraszyłeś, Jezu. Dobra, ja coś nam zrobię. Pokażę. Jednego. Prawie ładnie. Cyk. Cyk, cyk. Się robi.
Dobra.
Biję pięćdziesiąt niby lata. Zaraz zobaczę, co tutaj fajnego wyjdzie. Widzisz? Zobacz. Patrzysz?
Nie. Aha, już wiem, czemu pszczoły nie pracują, bo są czerwone prozaicznie.
Idziesz?
No, lecę do ciebie.
Chodź zobacz. Tutaj coś fajnego mi wyszło.
No, już, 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 już idę, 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 idę.
<clears throat>
Chciałam jeszcze parę motylków połapać, ale... No. Jestem.
Tu. Widzisz? Ta galaretka.
No.
To ona mi daje większy damage.
Mm. O nie!
Lure plan. A to spoko.
Ty, kurde, roślinka się nam rozrosła. Kurde, dziadostwo. Kurde, czekaj, ja muszę przecież broń sobie zrobić.
Już zrobiłem.
Nie, ale to nie o to chodzi, ja muszę sobie broń zrobić.
Już zrobiłem.
Przecież ja zapomniałam, że ja broni nie mam. Ja chcę iść, kurde, na gęsio łosia, ja broni nie mam.
A i co, jak coś to jest dla ciebie to mięso? Bo ja tego nie mogę jeść. Zjedz na surowo, ubierz sobie cokolwiek. I chodź.
Dobra.
To dawaj.
Kuk.
Huk.
Chcę sobie kukać. I, A. I mówię, że ja mam sobie tam to zjeść kiedy? Kiedy będzie padać deszcz? Czy...
Tak, no wtedy nie będziesz mokry. Jak będzie bardzo mokro. W sensie bardzo duży deszcz będzie.
O kurwa, ale dałeś tego, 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 tego złota.
To ja ci... Czego? No mówię. <laughs>
Zaszalałeś, stary. Nie, dobrze, dobrze, spoko, tylko że ja se teraz zrobię jeszcze ten, zrobię se czapkę, bo ja czapki nie mam, a nie, czapkę mam.
Dobra, bijemy. Bijemy? Bijemy już?
Poczekaj sekundę, bo ja nie mam broni.
No.
Już broń. To se wywalę tylko, no tego nie, nie potrzebuję teraz. I Chestera se zostawię, bo Chester mi niepotrzebny. Dobra. Gdzie ty jesteś?
No się pierwszy.
Mm. On jest tam przy królikach, nie? Jakoś.
No gdzieś.
Dobra, widzę małe gęsiołosie. Nie widzę ciebie.
No już, bo zabiłem.
Oj, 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 oj. Jezu, zabijamy małe pisklaczki. Chodź tu, pisklaczku.
No chodź, już jest gęsiło się.
A to tylko gęsiołosia? Małych nie?
No małe potem. Bo uciekają.
Ała. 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 Oddaj mi broń. Raz, dwa, trzy. Na ile, na ile się to bije?
No trzy i już. Teraz wyrzucę mi broń.
Czemu to się na mnie ciągle agruje?
No jak chcesz, mogę przytankować. O, zabity.
Aha. <laughs> To se przytankowałeś?
Patrz, teraz pójdzie łatwo. Dobra, zabity. Tu masz, weź pozbieraj łup, ja je zabiję. Tam masz na dole łup. Ścieżką.
Gdzie?
Au. Tu, chodź. Zbieraj łupy lepiej.
No zbieram, zbieram, no. Zbieram, zbieram.
Żeby nie było, że potem za... Tu chodź. Widzisz obok. Idzie do ciebie jeden.
Widzę, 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 widzę.
Zbieraj łupy, ja go zabiję.
No ty, no ja też się chcę trochę wykazać, no trochę chociaż po, pobić.
Tu, weź podbieraj. Chodź, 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 chodź. Tu, tam niżej zejdź. O, dobrze idziesz, dobrze idziesz.
Czekaj, no.
Chciałem też włosy mogę porobić.
Czekaj, bo tu jeszcze króliki trzeba zaciupać.
Właśnie to zrobiłem. Mam na kołku.
Zabiłeś się?
Ja mam chyba w sumie większy damage niż ty. Fajnie. Poświeć.
No świecę, świecę.
Dobra.
O, świetnie, włosy.
No masz. Łoniaki. Wiem, że lubi.
<laughs> Dawaj łoniaki. Ale masz fajną tą, tą lampę. No, kurde. Zazdrość.
Raz.
No zazdroszczę, zazdroszczę.
Nienawiść. Jeszcze zabiję w sumie tamte kole, tamte wyżej. Bo one tak gówno robią. <laughs> Za przeproszeniem.
Mm.
Oho, wszystko urosło, widzę.
Ale dobra, no mamy, mamy załatwione w sumie trzy bosiki.
Nie. Ej.
Dobrze, dobrze, trzymam.
To ty bijesz je?
Tak.
Czemu?
Czekaj, zamknij. Jeden, jeden, chcę tylko jednego, jednego.
A po co? Nie bij.
Przydadzą.
Przecież mamy tyle mięsa, że daj spokój.
I tak one gówno robią. Dobra, starczy. Teraz gówno mamy. Zobacz.
Mm.
Trochę więcej mięsa.
No tak, bo mamy za mało w końcu, nie?
No. <laughs> Bo ty Wikfitka, to musisz potrzebujesz więcej.
Mm. No. Zdecydowanie.
Przesuń się. Przesuniesz się?
Zdecydowanie. To?
Przesuniesz się?
Nie bardzo.
Czemu nie bardzo?
Nie wiem, co mam zrobić z tym mięsem. Masz.
Zostaw na razie. Do lodówy włóż. A zaraz coś z tego zrobię innego. Chciałem.
No dobrze, no rób, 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 rób coś z tego fajnego. Akurat, akurat jest kolejny ślad kolefanta. To ja się jeszcze szybko przejdę. Może to jest akurat owca. Szybko się przejdę, zobaczę. Nie widzę drugiego śladu. Pod tym względem tego nie lubię. Nie lubię tak przekręcać ekranu. W którą stronę tutaj? Aha, czyli będzie między drzewami. O Jezu. Eee.
Kurczyk.
Nie widzę tego śladu, kurde. Nawet jak przekręcam monitor. To lipa.
Bo się chował przed tobą.
Słucham?
Chował się przed tobą.
No widocznie. Co zrobić? Nic.
Co zrobisz, jak nie zrobił?
Mm.
No, piorun walnął.
Mhm.
Mhm, mhm, mhm.
Mhm, mhm.
Mhm.
Ej, a ty zniszczyłeś tamtą lodówkę drugą?
No tak.
Czemu?
No bo mamy tą dużą. I zrobiłem strażaki dwa.
No i co z tym? Aha.
No. Myślę. <laughs>
No ja zawsze zostawiam dwie lodówki.
No, mamy tą dużą przynajmniej, wiesz? Się cieszyła chociaż z tego.
Nie no, okej, okej, spoko.
Okej, spoko, ale można byłoby, wiesz.
No ty, no ja zawsze mam dwie, więc akurat mi to dwie nie przeszkadzają lodówki, nie?
To kubka. Yy, zjadasz ten bulion z zupy?
Nie.
Zup, bulion z zupy masz. Tu, na ziemi. Bo z lodówki to nie patrzysz.
Bulion z zupy. O, dziękuję. Już zjadłam.
sto pięćdziesiąt głodu ci dało. Wait. Duży deszczyk pojechał. Przyjemny. Przyjemny duży deszcz.
Mm.
Jesteś mokra w ogóle, czy nie?
No, jestem.
Przestało działać już.
A co?
A zjadasz to? Zjadasz to z żaby, czy nie?
No, zjadłam.
Hmm. Mogłaś teraz zjeść. Będziesz była sto procent odwodniona.
Mm.
Pioruny walą. To masz kupę jak... Żaby?
Hmm.
Nie.
Nie, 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 nie.
Może. No ale by się przydało. Byśmy mieli ten... Sobie łódkę i byśmy do wody.